Hej, cześć, dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale, w bardzo wyjątkowym vlogu, bo pada śnieg. Przed chwilą dosłownie zaczął padać śnieg. O wow, nawet wy to widzicie. Pięknie wygląda. <laughs> To prawda, tylko odrobinka, ale coś widać. Może, może? Minus cztery stopnie dzisiaj mamy i pruszy coraz bardziej. Delikatnie biało na zewnątrz jest. Jak widzicie, jest raniutko. A ja Was zapraszam na vloga. Miłego oglądania, bawcie się dobrze. Ciekawe, czy z tego coś się rozwinie, czy będzie więcej śniegu? Trzymajmy kciuki. Ale pięknie. Dzień dobry, witam się już z tej strony aparatu i biorę się za makijaż. Nałożyłam podkład i wiecie co, w tym roku chcę zużyć jak najwięcej kosmetyków, bo nawet jak je sprawdzam, to widzę, że te daty... O Boże, śnieg pada znowu! Jest tak pięknie, robi się biało, mega przytulnie, mega klimatycznie, jaram się i mam nadzieję, że sobie usiądę dzisiaj z książką chociaż tak na dwadzieścia minut i będę mogła się tym nacieszyć. Takie małe rzeczy, a sprawiają mi ogromną radość. Pięknie, no w Anglii pada śnieg, jest biało, słuchajcie, cudownie. E, wracając do kosmetyków, e, chcę sprawdzić daty wszystkich moich produktów, które mam w zapasie, żeby je pozużywać. I tutaj sobie e, przed chwilą nawet zobaczyłam, bo mam takie pudełko z kolorowymi kosmetykami i jest jeden kosmetyk pielęgnacyjny. Nie wiem, jak on tutaj się dostał do tego pudła. Jest to Slavia. Coś, z czego jeszcze nie korzystałam. Miałam może jedno, dwa podejścia, ale potem zostawiłam. Jest to serum z retinolem kapsułkowym zero przecinek trzy procent. Ujędrnienie i lifting komórki macierzyste, czynnik wzrostu E G F i astaksantyna. I myślę, że ja sobie ten kosmetyk zostawię na zewnątrz i zacznę po niego sięgać. Może jutro, może pojutrze, jak będę miała chwilę, żeby sobie przeczytać, bo dzisiaj mam inne plany. Dzisiaj nie kosmetyki, a bardziej Nowy projekt, który chcę rozpisać i chcę Was do niego zaprosić, ale o kosmetykach sobie w niedalekiej przyszłości mam nadzieję, że pogadamy i też sobie je przetestujemy, bo chciałabym je zużyć, a data właśnie ważności jest um, lipiec dwa tysiące dwudziesty szósty, więc fajnie by było je zużyć. I tak, chcę, tak jak Wam mówię, denkować, więc sięgnęłam dzisiaj po podkład, po który już dawno nie sięgałam, a kolor jest na ten moment idealny, to jest Clarins Skin Illusion. Tu mamy S P F piętnaście i ja mam kolor jeden zero pięć N. O, pewnie gdzieś się z tym kosmetykiem spotkałyście albo używałyście. I ja, jak go przetestowałam po raz pierwszy, drugi, trzeci, to zauważyłam, że on mi uwi-, uwi-, uwidacznia. On mi pokazywał te suche skórki. Um, I zrobiłam od niego przerwę. Dzisiaj po niego ponownie sięgnęłam i zobaczymy, może się dogada z moją skórą i też sobie nałożę jeden z moich najjaśniejszych korektorów, czyli True Skin Catrice, ale szczerze Wam go za bardzo nie polecam, bo jeśli ta skóra pod oczami nie jest bardzo, bardzo, bardzo dobrze nawilżona, to niestety widać taką suchość i też mi się to średnio podoba. Czy on jest jasny? Wydawało mi się, że on jest jaśniutki. Jaki ja mam kolor? zero zero pięć Warm, czyli on będzie ciepły. Um, no ale wydawało mi się, że on jest jaśniejszy, bo mam jeszcze ten Catrice, Catrice, mój ulubiony Liquid Camouflage, ale niestety kończy mi się. A jak pamiętamy, w mojej paczce w Notino go nie było. Dostałam zwrot oczywiście, więc z tego się cieszę, ale muszę zamówić go ponownie i tam kilka innych rzeczy, na przykład nić dentystyczna, bo moja nić dentystyczna nie jest nigdzie dostępna, tak w Aździe nie widziałam jej, może w Sainsbury'm by była, ale zazwyczaj jest tape, a ja nie lubię tej taśmy, um, wolę nicie z Oral-B, to są, to są moje ulubione produkty. Więc tak, maluję się, prostuję włosy i też mam na sobie piżamkę, moją ukochaną, zobaczcie, z kawą z Nexta. I uwielbiam ją, w ogóle piżamy z Nexta, ja wam serdecznie polecam. Zachwycam się tą jakością, one są takie grubiutkie, takie jakościowe. Ta piżama, którą kupiłam w grudniu podczas e, naszych vlogmasów, jest fantastyczna, szczerze. To kupiłam tylko i wyłącznie jeszcze jedną parę spodni, ale spodnie były dostępne tylko z bluzą, więc kupiłam w zestawie, ale te spodnie. Przede wszystkim te spodnie, one są rewelacyjne, są długie, właśnie wzięłam też większy rozmiar i bardzo dobrze, bo są mega wygodne, mega komfortowe, bardzo przyjemne, uwielbiam w nim chodzi-, w nich chodzić. I tutaj na sobie też mam takie długie piżamy z kawką, z croissantami, z babeczkami i one też są troszeczkę oversize'owe, troszeczkę większe, bo ja lubię, jak mi tak opadają, jak mnie nie cisną, właśnie jak są takie wygodniejsze i też mega cieplutkie, fajne, przyjemne, więc po raz kolejny piżamy z Nexta Wam serdecznie polecam. A teraz się maluję, ogarniam, jem śniadanie, robię kawę i siadam e, do moich zeszycików, bo chcę Was zaprosić do bardzo fajnego projektu dzisiaj. Wpadło mi to do głowy już jakiś czas temu i pomyślałam, tak, to jest ten dzień, żeby to rozpisać, żeby też z Wami obgadałam już na Instagramie z niektórymi z Was i pisałyście, że to jest bardzo fajny pomysł i wchodzicie w to, więc cieszę się bardzo, bo jak ja to mówię, w grupie Raźniej mamy swój klub czytelniczy i otworzymy jeszcze jeden klub, który będzie troszeczkę większy. Zobaczymy, jak Wam się ten pomysł spodoba, ale myślę, że dzięki temu nasz dwa tysiące dwudziesty szósty jeszcze może być takim troszeczkę może lepszym rokiem, bardziej skupionym na, na tym, aby się rozwijać, na tym, aby być z siebie zadowolonym, aby robić coś dobrego dla siebie, dla swojego zdrowia, dla swojej głowy, dla swojego mindsetu. E, więc jak już to sobie wszystko ogarnę, to do Was wrócę i sobie pogadamy. Wracam, jestem, przychodzę do Was z pogadanką, tak mi się wydaje, moi drodzy, bo mam coś ciekawego do zaoferowania, tak mi się wydaje. I myślę, że może Wam się to spodobać, bo pisałam z niektórymi z Was na Instagramie i dałyście mi znać, że to jest naprawdę fajny pomysł i wchodzicie w to, więc zobaczymy, jak szersza publika przyjmie to, co chcę Wam powiedzieć, bo wiecie, że jestem ogromną fanką różnych wyzwań, projektów, tego typu rzeczy, um, aby się zmotywować do działania, aby poprawiać swoje życie na lepsze. Miałam już kilka różnych takich um, doświadczeń w życiu i teraz przyszło na coś grubszego, na coś, e, co ma zostać ze mną tak naprawdę na zawsze i ma się skupiać na tym, aby to życie było dobre. <laughs> Nazwałam to, słuchajcie, w ogóle. Mhm. To jest zeszyt Moleskine, który dostałam od Marcina w zeszłym roku w kalendarzu adwentowym, nie w dwa tysiące dwudziestym piątym, tylko w dwa tysiące dwudziestym czwartym i on tak leżał niewykorzystany i stwierdziłam, że idealnie nada mi się do tego mojego projektu. Nazwałam go, słuchajcie, tutaj jest wszystko, The Good Life Club. Bo jak was zapytałam, ja sobie wejdę w wasze odpowiedzi, wejdę na Instagram i wam już opowiem, o co dokładnie mi chodzi. Bo tak, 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 mamy to tutaj. E, e, e.
O, zapytałam Was, um, czy jest coś, nad czym planujecie pracować w tym roku, czy są, przepraszam, czy są jakieś nawyki, które chcielibyście wdrożyć, coś, co chcecie podkręcić lub poprawić. I zostawiłam Wam okienko, że było napisane w dwa tysiące dwudziestym szóstym planuję popracować nad, chciałabym zacząć. I na przykład były tam odpowiedzi takie jak, że chcecie popracować nad regularnością, na przykład nad regularnością brania suplementów, na przykład chcecie podjąć nowe aktywności sportowe, chcecie popracować nad treningami, bo macie z tym problem, nad kondycją, bo leży i kwiczy, oraz systematycznością w planowaniu i na przykład czytaniu, nad lenistwem, chcę mieć bardziej uporządkowany dom, chciałabym schudnąć, taka odpowiedź się pojawiła, rutyna i organizacja, przygotowywanie posiłków do pracy w pojemnikach, więcej ćwiczyć, zadbać o swoje zdrowie, jedzenie domowe, oszczędzanie, sen się często pojawiał właśnie, dużo pojawiało się takiego zdrowego odżywiania, dużo pojawiało się treningów, organizacji, takiej pracy nad sobą tak naprawdę. I stwierdziłam, że fajnym pomysłem byłoby, aby się wspólnie w takich tematach motywować. Co prawda ja to tutaj już uskuteczniam od lat, ale chciałabym w to wejść troszeczkę głębiej i stworzyć właśnie The Good Life Club. Słuchajcie, mam nadzieję, że Wam się ten pomysł podoba. I chodzi tutaj o to, żeby po prostu działać, pracować nad sobą bez presji, bez porównywania się, w swoim tempie, ale wspólnie, bo ja wiem na przykład, jak ja się czuję, pozwólcie, że odłożę telefon, jak ja się czuję, kiedy no troszeczkę się zmuszę do tego, aby na przykład wstać raniej, aby pojogować, albo jak ja się czuję po spacerze, po tym jak zmuszę się do tego, aby wyjść, albo zmuszę się do tego, żeby zrobić trening i wiem, jak bardzo mi się nie chce, ale jak potem te endorfiny buzują, jak potem, jak bardzo szczęśliwa jestem, albo jak wybiorę, o, ze scrollowaniem też mi pisałyście, że macie ogromny problem i na przykład jak ja wybiorę e, książkę zamiast scrollowania i myślę, że właśnie w tym klubie będziemy się takimi tematami zajmować. Więc moi drodzy, bardzo serdecznie Was zapraszam. E, myślę, że będzie fajnie. Będzie dużo takiej pracy nad sobą, e, nad moimi nawykami, nad moimi wyborami, nad tym, nad czym ja się chcę pochylać, czym siebie chcę karmić, czym chcę karmić swoją głowę. Chciałabym, abyście stąd mogli czerpać jak najwięcej, ale tak jak ja zawsze powtarzam, to działa w dwie strony. Ja Wam daję troszeczkę mojej energii, a Wy mi przekazujecie troszeczkę swojej, więc byłoby mi miło, gdy Gdybyście również dzielili się takimi swoimi rzeczami, nad którymi pracujecie i dawali znać, jak Wam idzie, pisali o swoim progresie, nad czym danego dnia, nad czym pracowaliście, jakie treningi wykonujecie, czy ten trening na przykład był, bo też pytałam Was w wiadomościach prywatnych, czy Was motywuje to, Um, jeśli ktoś na Instagramie, bo akurat tutaj rozmowy toczyły się na Instagramie, czy Was motywuje to i Wy też możecie mi dać znać, czy Was motywuje to, jeśli ktoś w internecie właśnie zamieszcza zdjęcie, czy tam mini filmik, króciutki filmik z tego, że trenuje, albo że trening wykonał, albo że gdzieś wyszedł na spacer, albo coś zrobił, nie wiem, poczytał, wstawił zdjęcie z książką i nikt mi nie napisał, że to kogoś demotywuje, tylko wręcz przeciwnie, że wtedy nabieracie większą, macie większą ochotę, mm, aby również sięgnąć po jakąś książkę, aby również sięgnąć po jakiś trening, więc myślę, że to byłoby fajne i to będzie klub dla ludzi, którzy właśnie chcą pracować nad sobą, ale bez takiej presji. Bo ja też sobie założyłam, miałam z tym kiedyś ogromny problem. Po pierwsze, wyzwania są ekstra, tylko że one trwają na przykład trzydzieści dni i później się kończą, a tutaj chodzi mi o to, aby to trwało przez całe życie, a nie tylko przez jakiś czas. Um, też e, jeszcze wypadła mi myśl z głowy. Um, chodzi mi też o to, aby tutaj nie było takiej presji, nie było porównywania się, nie było tego, że teraz zakładam, że przez sześć siedem dni ja codziennie trenuję, tylko robię te treningi na przykład dwa razy w tygodniu, albo codziennie właśnie sięgam po jogę dziesięciominutową i muszę Wam się pochwalić, że od początku tego roku udało mi się codziennie jogować, o wiele lepiej sypiam, odpuszczam niektóre rzeczy i czuję się z tym lepiej i chcę to dalej kultywować, dalej się tym zajmować, więc e, będę się jeszcze bardziej skupiać w tym roku na pewno nad tym, jak działa moja głowa, jak działa moje ciało i jak wygląda moja codzienność. I zapraszam Was bardzo serdecznie, jeśli macie tylko ochotę dzielić się ze mną takimi rzeczami, dzielić się z nami, to na Instagramie możecie mnie oznaczać, możecie pokazywać, jak dbacie właśnie o siebie, jak to wygląda u Was. Może, nie wiem, może będziemy mieli... Na Instagramie chyba można stworzyć takie mini forum. Nie wiem, czy Wy wtedy też możecie brać udział w rozmowach między sobą i wszyscy by to widzieli. Muszę sprawdzić, czy jest taka opcja, czy też nie, bo wydaje mi się, że to też byłoby super. Um, no, także mniej więcej tak to wygląda. Sobie pozapisywałam, e, nad czym chcę się skupiać. Kilka stron w sumie E, mi to zajęło, ale fajnie, bo ja lubię takie konkrety, ja lubię, jak coś ma ramy, jak jest jakiś schemat i potem mogę sobie działać, więc przede wszystkim chodzi mi o to, aby tutaj nie było żadnego porównywania się, aby nie było presji, że trzeba na przykład tyle i tyle przeczytać albo coś robić codziennie, no bo wtedy wypadasz. Nie. A jeśli nawet wypadniesz i przez tydzień, dwa tygodnie nie będziesz czegoś robić, to można zawsze wrócić do tego i to jeszcze jest nawet lepsze, bo wracasz, a nie tak, że o, jak już, jak już dwa razy odpuściłam, no to już jest koniec, to już skreślam, nie ma to sensu. Nie, to zawsze ma sens. I też e, właśnie wiem, jak ciężko czasami się zmusić i jak nasz mózg bardzo nie chce na przykład sięgnąć po tę książkę, ale bardzo łatwo mu karmić się tymi treściami, wiecie, e, tymi reelsami, których potem tak naprawdę nie pamiętamy i tracimy tylko godzinę, dwie godziny i jeszcze jesteśmy na, na siebie źli. No bo jak to tak, że straciliśmy tyle czasu, a w tym czasie mogliśmy zrobić coś całkowicie innego. Um, no, więc właśnie tak sobie wymyśliłam. Nie wiem, czy to, co powiedziałam, ma, ma sens. Mam nadzieję, że tak. I mam nadzieję, że będziecie brali w tym udział, że będziecie dawali znać, nad czym pracujecie, jak to będzie u Was wyglądało. Um, też taki declutter całego domu w tym roku chcę przeprowadzić, ale właśnie powoli. Nie, że robię wyzwanie porządkowe i w miesiąc sprzątam wszystko, bo to było fajne w tamtym czasie. Ale mam ostatnio takie podejście, że do wszystkiego jakoś zabieram się z całkowicie innej strony i robię na odwrót i w sumie to się u mnie sprawdza, więc pomyślałam, że tak to w tym roku ugryzę. The Good Life Club. Też słyszałam, jak niektórym z Was powiedziałam właśnie, jak, jak nazwę ten cały klub, to całe przedsięwzięcie, to pisali się, o Boże, jak fajnie, jak to dobrze brzmi, więc tak. Tak to sobie wymyśliłam. Dajcie znać, co o tym myślicie. Ja na pewno będę starała się więcej być na Instagramie, właśnie w tych story, żeby Wam pokazywać, jak to wygląda u mnie, nad czym się w danym czasie skupiam, co czytam, co robię, jak trenuję, bo mi też zależy do te- na tym, aby być jak najdłużej sprawną, aby karmić się dobrymi treściami, aby moja głowa funkcjonowała przez długie, długie lata w jak najlepszym stanie, więc dieta, zdrowe odżywianie też u mnie ma ogromne znaczenie, jest bardzo wysoko na liście i chcę w tych tematach sobie w tym roku podziałać. Tak jeszcze W styczniu sobie będę ogarniać, będę planować różne rzeczy, ale też już chcę wdrażać je. I od nowego roku, jeszcze przed nowym rokiem udało mi się kilka rzeczy tam ogarnąć, więc cieszę się bardzo. Też już zaczęłam słuchać audiobooków. Zauważyłam, że mniej, scrolluję o wiele, wiele mniej i to też na mnie bardzo dobrze wpływa, a jeśli kogoś oglądam, to właśnie takie osoby, yy, z którymi czuję się dobrze. Bo są też, bywają takie konta, gdzie przeglądamy coś i nagle czujemy się, że kurczę, ja tak nie robię, że no ta osoba to w ogóle idealnie wszystko robi i ma idealne życie i wiecie, i wtedy czujecie się tak gorzej, więc takich osób raczej, raczej nie oglądam, bo wydaje mi się, że niektórzy się kreują na takie osoby, że życie, prawdziwe życie tak nie wygląda, więc tutaj, jak widzicie, tutaj nie ma żadnego lukrowania, tutaj jest prawdziwe życie i sobie mam nadzieję, że w jakiś sposób to ogarniemy, że mimo tej pracy, z pracy też staram się czerpać jak najwięcej i z innych takich dodatkowych rzeczy, dodatkowych projektów, ale chciałabym, żeby ta codzienność również troszeczkę się zmieniła, bo w dwa tysiące dwudziestym piątym roku bardzo to zaniedbałam i muszę wrócić do siebie. Dobrze, tyle i aż tyle, moi drodzy. Dajcie znać, co o tym myślicie. Czekam na Was w komentarzach, czy Wam się ten, ten pomysł podoba, czy wchodzicie w to. Zapraszam Was serdecznie, tutaj nie trzeba się zapisywać, tutaj po prostu sobie działamy. Um, ale jeśli chcecie, to hashtag the good life club myślę, że będzie działał. Nie widziałam czegoś takiego, no i ja wprowadzam to w tym roku w życie. I mam nadzieję, że w grudniu, jak wrócę do tego filmu, a chciałabym do niego wrócić i posłuchać, co tam Magda miała do powiedzenia te jedenaście dwanaście miesięcy temu, że będę z siebie dumna, że się udało. Taki projekt na całe życie, słuchajcie. Um, który mam nadzieję, że fajnie się rozwinie, że Was również w jakiś sposób zmotywuje, zachęci do tego, aby zadbać o swoją codzienność. I też tutaj o to chodzi, o takie małe rzeczy, żeby zwracać na to uwagę, um, żeby być bardziej uważnym w życiu, bo to mam wrażenie jest ważne. Ja na przykład się cieszę, kiedy no, śnieg padał za oknem, no matko, ja, ja już wtedy byłam no mega szczęśliwa, albo jak sobie otworzę okno o poranku, ja wam często taką przebitkę wstawiam, że otwieram to okno o poranku i słucham śpiewu ptaków i jestem mega wdzięczna, że to u mnie jest i, i to słyszę i mogę się tak jakoś zbliżyć do tej natury, bo brakuje mi tego. Mi brakuje bardzo spacerów i mam nadzieję, że w tym roku zacznę je uskuteczniać i będzie właśnie więcej takich wyjść, mniej może siedzenia w domu, chociaż styczeń właśnie chcę, aby był taki powolny, a potem zobaczymy, jak to będzie. Więc tak, moi drodzy, zapraszam Was serdecznie. The Good Life Club jest otwarty. Projekt Dobre Życie.
No. To tyle ode mnie. Ja uciekam. Muszę sobie porobić inne rzeczy, ale mega fajnie się pisze w tym zeszycie. Bardzo, bardzo przyjemnie. I tak jeszcze Wam powiem, że ten podkład, on przepięknie wygląda na twarzy, jakoś ładnie się ułożył. Zobaczymy. Częściej muszę po niego sięgać, bo ja chyba, nie wiem, ze cztery, pięć razy może miałam go. Na twarzy wcześniej robiłam makijaż, a dzisiaj stwierdziłam, że a, sobie zobaczę, już dawno z niego nie korzystałam, nałożyłam i mimo, że już mogłabym przyłożyć bibułkę matującą, to myślę, że i tak e, nie potrzebuję, bo takie, takie naturalne glow się zrobiło, tak ta twarz się rozświetliła. To sebum, sebum, mimo że się wytworzyło, to i tak nie wygląda jakoś nieestetycznie, nie? Tak mi się wydaje. No i się ściemnia powoli, ale to nic. Działam sobie dalej tutaj w zaciszu domowym, a Wam życzę wszystkiego dobrego i pewnie się jeszcze później zobaczymy. Zaraz idę się wykąpać, ale wyszedł mi dzisiaj taki na maksa organizacyjny dzień. Sporo sobie pospisywałam, sporo poogarniałam, sporo zrobiłam i wiem, w którym kierunku idę. Słuchajcie, jakkolwiek to brzmi, ale jest dobrze. Jestem zadowolona. Teraz idę się wykąpać, bo chcę taki wcześniejszy wieczór. Chcę się od wszystkiego odciąć. Nie korzystać z telefonu, tylko sięgnąć po książkę, bo naprawdę to był bardzo produktywny dzień. Czuję się taka wypompowana. Zrobiłam więcej nawet niż założyłam, więc bardzo fajnie. A teraz e, mam ochotę zmyć makijaż i troszkę pochillować. Więc z Wami się już pożegnam. Mam nadzieję, że ten vlog Wam się podobał, że miło tutaj ze mną spędziliście czas. Dajcie znać, co myślicie o naszym klubie. Mam nadzieję, że chociaż kilka osób będzie miało ochotę coś tak wspólnie podziałać, bo <laughs> no mi się pomysł podoba. I wydaje mi się, że ma to ręce i nogi. No ale zobaczymy, co Wy o tym myślicie. Jak się przyjmie, to się przyjmie. Jak się nie przyjmie, to ja i tak będę sama działać, bo ten rok to ma być właśnie ten rok, <laughs> kiedy um, sobie kilka rzeczy tak już na stałe e, wplotę w moje dni. Um, dobrze, moi drodzy, kończę, lecę. Życzę Wam wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Na razie. Pa!